Rozdział 23, 19 grudnia 1932 rok. Przygotowanie do Bożego Narodzenia. Inwokacja. O Ty potężna, nieskończona inteligencjo, Ty, która masz władzę nad wszystkimi rzeczami. Witamy Twoją wszechprzenikającą obecność, Twoje wszechnapełniające życie, pierwotną zasadę, ożywiającą każdego człowieka. Jesteśmy Ci wdzięczni za to, że jam jest potężną i wielką obecnością, za to, że jam jest zakotwiczony w sercu każdego dziecka Boga, wypełniającego doskonały plan, pomimo całego oporu zewnętrznej działalności umysłu. Oddajemy Ci chwałę i jesteśmy wdzięczni za Twoją świadomie skierowaną, potężną energię, której starcza dla błogosławieństwa wszystkich, którzy rozumieją, że wszędzie przebywają w Twoim cudownym świetle i inteligencji. Przynoszę Wam pozdrowienie wielkich zastępów i osobiste pozdrowienie Jezusa. Będzie On znów mówić z Wami dzisiaj na swoim promieniu. Traktat umiłowanego Jezusa. Kiedy działałem w Judei, to mówiłem z pewnością siebie o obecności Jam jest, uznając ją jako jedyną władzę i inteligencję, która działa lub mogłaby działać. Byłem świadomy zewnętrznej działalności umysłów ludzkich, które mnie otaczały, ale tak już Wam powiedziałem, było to tylko wtedy, gdy zacząłem używać tej afirmacji Jam jest zmartwychwstanie i życie, które mi całkowicie wyjaśniła pełnię mojej misji i sposobu, w jaki miałem ją spełnić. Wewnątrz Ciebie jest ta sama obecność Jam jest, której ja używałem, by udoskonalić to, co ludzkość w tym momencie wydawało się cudem. To jest właśnie punkt, który chciałbym oczyścić dziś w Tobie. Zapewniam Cię, że nie robiłem nic innego poza tym, że spowodowałem działanie praw kosmicznych, które zawsze Ciebie otaczają, byś uruchomił swoją działalność przy pomocy własnej świadomości. Błędem, który popełniają uczniowie, a który opóźnia postęp, jest uczucie, że reprezentują coś błędnego, kiedy deklarują doskonałość, której przejawów nie widzą w swoim zachowaniu czy działaniu.
Mówię Wam szczerze, zgodnie z moim własnym doświadczeniem, że musimy uznać jedyną obecność, inteligencję i władzę, a następnie przystosować ją, odwołując się do niej jako do naszej w każdej myśli i działaniu. Jest to jedyna forma, w której ta doskonałość może być wprowadzona w nasze życie, a nawet w nasze warunki zewnętrzne. Fakt, że ta doskonałość sprawia wrażenie, jakby się nie przejmowała, nie powinien nam przeszkadzać w stosowaniu i ogłaszaniu jej jako naszej własnej, ponieważ każdy, kto tylko posiada średnią dozę inteligencji, może zdać sobie sprawę z energii i z życiowej zasady, której używa, czyli Boga, oraz że jest to wielka obecność jam jest, moc i energia przez nas podtrzymywana. Przywołując tę wielką obecność i jej działanie, otrzymujesz bodziec w swoim życiu, w swoim świecie i w swoich sprawach. Dziś, tak samo jak za czasów mojego działania, walka ekonomiczna sprawia wrażenie, jakby była rzeczą ważniejszą, a jednak tam, w zasięgu Twojego świadomego manewrowania i zarządzania wielką energią, substancją i obfitością, która Ciebie otacza, masz wszystko, co jest potrzebne do przyciągnięcia tej wspaniałej i zawsze obecnej obfitości Boga. Kiedy mówisz jam jest, stajesz się inspiratorem działania, które wypełnia Twoje rozkazy. Jedną z pierwszych rzeczy, która została wyjaśniona w mojej świadomości, była właśnie ta naturalna moc, moja i wszystkich, do określenia tej energii, świadomego kierowania nią, aby produkowała wszystko, co chcemy nakazać. Wszystko to ma być wypowiadane świadomie, żądane z uporem i zdecydowanym wysiłkiem, wiedząc, że w tym świecie rozkazanie jest obecnością jam jest, przemawiającą i działającą. W ten sposób utrzyma ona całą moc i autorytet potrzebny do wykonania rozkazu. Działając zawsze ze świadomością, że Ty jesteś obecnością jam jest, może rozpoznać, że jesteś we właściwym momencie poznawania niezwyciężonego talizmanu przyciągającego, który zobowiązuje każdą działalność we wszechświecie, by zbliżyła się do Ciebie w celu wypełnienia Twego rozkazu.
Jedynym powodem, który sprawia, że nie wygląda to naprawdę, jest pozostające w jakiejś części Twojej świadomości uczucie niepewności dotyczące możliwości i autorytetu lub mocy działania obecności. Ale zapewniam Ciebie, że jest wielką przyjemnością wyjaśnić Ci te zwykłe prawa, które mimo wszystko są wielkie i niezwyciężone w swym działaniu, a które dadzą Tobie możliwość zarządzania i wolność ponad wszystkim, co wydaje Ci się górami przeszkadzającymi na Twojej drodze. W miarę jak będziesz kontynuował akceptowanie i używanie swoich praw, odniesiesz zwycięstwo nad czterema elementami: ziemią, powietrzem, ogniem i wodą. Kiedy będziesz świadomy płomienia swej boskości, to będziesz działał z najwyższego z czterech elementów, czyli ognia, który jest prawdziwą działalnością ducha. W tym samym stosunku, w jakim działanie pozostaje do nieświadomości, ma się świadome użycie płomienia do poznania światła. Elementem naturalnym Twojej duszy jest płomień. Gdy człowiek staje się świadomym, że go posiada, użycie i kierowanie pochłaniającym płomieniem zaczyna być możliwe i wtedy właśnie wchodzi w wielką władzę. Kiedy ma się świadomość, że opanowało się cztery elementy, nie pozostaje nic innego, jak tylko praktykować użytkowanie, by napłynęła świadomość tego, że można również kierować piorunem, zapanować nad burzą, kontrolować wodą i wchodzić w ogień bez żadnej szkody. Jak możesz chcieć czegoś przed rozpoznaniem i bez wiedzy o tym, że posiadasz zdolność, która pozwala robić z niej Twego sługę? Dzięki stosowaniu tego w praktyce człowiek staje się całkowicie niezwyciężony w swoim działaniu. Z całą stanowczością chcę wyjaśnić, że daję Ci właśnie te prawa, których ja używałem, a których muszą używać wszyscy zbliżający się do stanu wzniesienia. Wszystko jest tylko kwestią stosowania. Od momentu, gdy znasz te prawa i wiesz, że obecność jam jest, którą jesteś, posiada całą inteligencję, moc i autorytet, by świadomie kierować energią za pomocą działalności Twojego umysłu. Tak więc nie bój się stosować jej, by leczyć, prosperować i oświecać Twojego bliźniego. Wymaż na zawsze ze swego umysłu, że może istnieć jakiś egoizm w Twoim świadomym rozpoznaniu, że obecność jam jest kieruje albo rządzi Tobą.
Nieważne, czego potrzebujesz, by uzyskać sukces, jeżeli czyni ciebie to zdolniejszym i daje ci większą siłę twojego błogosławieństwa. A zatem, czy nie widzisz, że nie może być egoizmu w pragnieniu osiągnięcia większej zdolności i doskonałości? Wiara w to, że człowiek musi czekać, aż ktoś inny osiągnie wyższy poziom, żeby potem mógł mu pomóc, jest wielkim błędem. To prawda, że nikt nie może myśleć za kogoś innego, ale może intensywnie pomóc mu w rozpoznaniu tego, co ci mówię. Jam jest jedyną obecnością, inteligencją w każdym człowieku. I tym można się kierować w jakichkolwiek warunkach. Pierwszym obowiązkiem każdego człowieka jest kochać i adorować tą jedyną wielką obecność Jam jest, która jest obecna we wszystkim. Nie dostrzegasz jeszcze, jak radosnym przywilejem jest kochanie swego wroga, mówiąc: Jam jest jedyną obecnością i aktywnością działającą tutaj, ponieważ ignoracja jego zewnętrznego umysłu stworzyła nieporządek, cierpienie i ograniczenia. A ty wiesz, że ta twórczość nie ma swojej władzy, nie ma niczego poza błędną wiarą człowieka, który je podtrzymuje. A więc wiesz, że on nie ma własnej podtrzymującej mocy. Jeżeli miałeś nieszczęście stworzyć dysharmonię, nieporządek, ograniczenia, czy nie widzisz, że tylko ty sam możesz przez siłę obecności Jam jest, płomieniem pochłaniającym przywołać świadome prawo przebaczenia i spalić za pomocą tego witalnego płomienia, którym jesteś, wszystko, co błędnie stworzyłeś w swoim świecie. To powinno ci wyjaśnić, jak to się dzieje, że właśnie ty możesz oczyścić swój świat z nieporządku i swoją błędną twórczość. Ty w formie słońca, światła życia wiecznego, młodości, piękności i obfitości trzymasz w swojej ręce gotowe do natychmiastowego użycia berło władzy, obecności Jam jest, którą ty sam jesteś. Kiedy chcesz wyrazić bezgłośną moc dla innej istoty, wypowiedz tylko jej imię, a zobaczysz, że pomoc, energia, której jej wysyłasz, będzie o wiele łatwiej odebrana.
Jest to tak, jakbyś zwracał uwagę tego, do kogo chcesz mówić. Następnie przekaż mu swoje przesłanie. Jest to sposób przekazania energii. Możesz mówić do człowieka znajdującego się na drugiej półkuli w taki sam sposób, jakby był w tym samym pomieszczeniu, w którym ty jesteś. Jeżeli jednak ktoś miałby ochotę użyć tej władzy w celu wyrządzenia drugiemu krzywdy, powinien wiedzieć, że kula elektroniczna przebije jego własne ciało z taką samą intencją, z jaką ją wysłał. Nie wahaj się, drogi synu, używaj tego berła mocy i zarządzania, by uzdrowić, błogosławić i oświecać, a zobaczysz wszystkich ludzi spieszących, by spełnić twoje najbłahsze życzenia. Tu brakuje części tekstu. Błogosławieństwo. O Ty potężna, wieczna obecności, o Ty cudowny bracie światła, mądrości, miłości i siły. Dziękujemy Tobie za Twoją promienną obecność, wychwalając wszystko, co spogląda na Ciebie i przebywa w Twojej cudownej obecności. Posyłamy całej ludzkości Twoje otulające światło, zawsze, zawsze wznosząc ich do Twojej obecności. Koniec rozdziału 23.